Tuszkiewicz ze Squaber.com. No i zapraszam na nasze cotygodniowe spotkanie. Dzisiaj tematem przewodnim jest grupa kapitałowa PZU, która ostatnimi czasy wydaje się mieć spore problemy. Problemy albo i też i wyimaginowane troszeczkę tematy, aczkolwiek zwrócimy dzisiaj uwagę na kilka bardzo ważnych aspektów, zwłaszcza z perspektywy grupy czy spółki PZU, która jest właścicielem na przykład Alior Banku, czy też właśnie Pekao SA. I w tym przypadku wydaje się, że no, powinno oczywiście konsekwencje tego, że posiada te spółki w swoim portfelu, ponosić konsekwencje tego, że te spółki mają jakieś zawirowania, tak? Tutaj prezes odchodzi, tutaj mamy cały czas jakieś kary nakładane na Alior Bank, ale z drugiej strony, czy faktycznie PZU jest spółką, której aż tak mocno to przeszkadza? Oczywiście inwestycja została podjęta i zainwestowano w Alior Bank niemałe pieniądze, ale jednak w przypadku PK czy PZU 5,5 miliarda złotych zysku to rocznego to jest duża kwota, która dalej zaspokaja potrzebę dywidendy, więc jak najbardziej to ona będzie dalej wypłacana, tak przynajmniej twierdzi prezes. Ale o tym za chwilę. Najpierw dwa słowa na temat WIG-u 20, abyśmy się znaleźli w technicznym ułożeniu tego, co się dzieje. Po analizie grupy kapitałowej PZU porozmawiamy również o kilku ciekawych spółkach z naszego WIG-u 20 oraz innych aspektów. Pamiętajcie, żeby lajkować te filmy, bo one docierają wtedy do większego grona odbiorców. A teraz zaczynajmy. Jeżeli chodzi o WIG 20, no mamy bardzo mocną przecenę w ostatnim czasie. Dotarcie z powrotem do poziomu 2089. Ja wielokrotnie mówiłem o tym, że wejście z powrotem poniżej niebieskiej strefy oraz wybicie poziomu 2189 stwarza tutaj szansę dotarcia do poziomu 2100, 2120. Ale na razie od tamtej pory nie było żadnej przesłanki do odbicia. Cały czas WIG20 spada, reaguje na negatywne informacje z zewnątrz, a bardzo słabo reaguje na pozytywne informacje, które dobiegają ze świata. Na ten moment z technicznego punktu widzenia jesteśmy ponownie na wsparciu. Wsparcia właśnie rejon 2100 do 2050 to jest na ten moment taka rozbudowana strefa. Wydawało się, że po wybiciu 100 okresowej średniej kroczącej już będziemy się utrzymywali wyżej, ale na ten moment to była tylko i wyłącznie większa na ten moment wydaje się korekta. Aczkolwiek nie chciałbym tutaj przekreślać ani scenariusza spadkowego, ani scenariusza wzrostowego, bo moim zdaniem WIG20 po pierwsze jest na tyle tani, że w każdej chwili może się pojawić kapitał zagraniczny, zwłaszcza, że polski złoty zaczął zyskiwać razem z euro. Tutaj już zapraszam na niedzielne przedotwarcie rynków do Inwestycji, gdzie analizuję rynek walutowy w kontekście całego świata, więc tam mamy więcej czasu na taką analizę, ale napłynął na pewno kapitał do polskiego złotego. Polski złoty się umocnił pod wpływem umacniającego się euro i osłabiającego się dolara. Zazwyczaj korelacja jest taka, że jeżeli polski złoty drożeje, to i WIG20 drożeje. Na razie tego nie zobaczyliśmy, więc pytanie, czy WIG20 czasem nie jest spóźniony. No i pytanie, kiedy może zacząć ruszyć? Być może dopiero po rozliczeniu grudniowych kontraktów. Zobaczymy. Natomiast technicznie jesteśmy na wsparciu, aktualnie krótkoterminowy opór to jest 2125 punktów. No i dopiero wybicie powyżej tego poziomu stwarza nam szansę na 2176. Dopóki nie napłynie poważny kapitał, dopóki się nie pojawi poważny wolumen, moim zdaniem będzie bardzo trudno o wybicie na wyższe poziomy cenowe. Jeżeli chodzi o taką właśnie zależność między S&P 500 a WIG-iem 20, tutaj widać, że no S&P 500 po tym dotarciu do historycznych szczytów po raz kolejny w tym roku, no zaliczyło dość mocną korektę. Potem jak Donald Trump powiedział o tym, że no z Chinami niekoniecznie się dogada, być może będzie musiało to poczekać na koniec jego kadencji, czyli odłożyć o cały rok. Po czym oczywiście później to zdementował, czy inaczej napisał inny tweet, ale to nie ma większego znaczenia, bardziej chodzi o to, że te zawirowania oczywiście zwiększają zmienność i na wykresie dziennym widać takie zatrzymanie. Według mojej metody te dołki tutaj są kluczowe, one zostały naruszone i teraz trwa potencjalnie pierwsza korekta w nowym ruchu spadkowym. Pierwszymi celami dla S&P 500 byłyby testy tych poziomów tutaj szczytów. Zobaczymy, czy to się uda, czy też nie. To jest inny temat, ale technicznie zostały wygenerowane sygnały, bardzo silne sygnały ostrzegawcze, zwłaszcza że indeks VIX, czyli indeks strachu, no, spadł na minimalne poziomy. Już teraz nie będę go przytaczał, ale jak sobie wpiszecie gdziekolwiek w przeglądarkę indeks VIX, to znajdziecie, że to są znowu poziomy około 13,5. One teraz podskoczyły po tych spadkach z tego tygodnia, ale indeks VIX znowu znalazł się na bardzo niskich poziomach, czyli <laughs> mamy taką informację, że oczekiwana zmienność jest tak mała, że aż niebezpieczna. No i to zazwyczaj jest prekursor do tego, że coś się dzieje. No ale nasz WIG20, no tak jak w ostatnim roku S&P 500 do tego momentu, tak, czyli od grudnia do grudnia zaliczyło ponad 15% stopy zwrotu, no to nasz niestety WIG20 ma minus 12. No nie jest to rewelacyjny wynik, nie ukrywajmy. No idąc dalej, chciałbym właśnie dojść do grupy PZU. Tak naprawdę do wykresu spółki PZU. Zauważmy, że jesteśmy na dolnym ograniczeniu konsolidacji w przedziale mniej więcej 38,5 do około 36 zł. Reakcja wczoraj na ten poziom była 2 dni mocne spadkowe, zatrzymanie, no i teraz przy niskim wolumenie rozgrywa się akcja. Przy niskim wolumenie przeważnie trwa korekta, a nie impuls, więc jeżeli tutaj nie pojawi się jakiś wzmożony wolumen, to być może zabraknie siły do wzrostów, ale tak jak wskazywałem w komentarzu dla użytkowników Premium Squabera w dniu wczorajszym, spółka ta jest mocno dywidendowa, płaci średnią dywidendę za ostatnie 9 lat na poziomie 5,47%. Biorąc pod uwagę zyski spółki, cały czas ogromne, tak? Ponad 5 miliardów złotych. To są to i poza tym zabezpieczone, tak? Czyli ta spółka cały czas generuje, cały czas zabezpieczone ma przychody, zyski, to jest cały czas bardzo dobrze prowadzona firma, mimo przejęć Alior Banku, o którym dwa słowa za chwilkę powiemy. To wydaje się, że sytuacja finansowa PZU na tyle jest bezpieczna, że dywidenda będzie dalej wypłacana. Pytanie, czy inwestorzy nie dyskontują mocniej tego, że na przykład PZU będzie musiało dofinansować Alior Bank, dokapitalizować ten bank w związku z ostatnimi karami, ostatnimi odpisami aktualizacyjnymi wartość.
Tutaj odpisy wyniosły w przypadku Kani 140 miliardów złotych, w przypadku TSUE 102 miliardy, przepraszam, 140 milionów i 102 miliony złotych. Więc tych odpisów jest dużo w przypadku Alior Banku. Pytanie, na ile to nie jest naprawdę wyrzucanie wszystkiego. Ja mam taką teorię w przypadku Alior Banku, niestety pewności mieć nie mogę. To są moje przypuszczenia, że zarząd Alior Banku chce wszystko wyczyścić, co tylko się da, tak żeby, być może to jest przymus z PZU, żeby po prostu ruszyć tak jakby dalej już z czystym kapitałem na nowo, tworząc swój portfel kredytów, bo do tej pory wydaje się, że te kredyty były rozdawane na prawo i lewo nie do końca przemyślanie, ale to już jest temat do głębszej analizy. Jeżeli faktycznie jest tak, że Alior Bank wyrzuca te wszystkie złe informacje i naprawdę nie będzie to wymagało dokapitalizowania w dniu dzisiejszym, w przyszłym roku, to wydaje się, że te ryzyko, które jest już na rynku wycenione, jest dobrze wycenione. Za chwilkę poruszymy jeszcze temat wycen podawanych przez niektóre z podmiotów. Jeżeli popatrzymy sobie na grupę PZU, to widać, że te notowania co do zasady mają tendencję do utrzymywania się w takim trendzie bocznym, no bo spółka wypłaca dość sowite dywidendy, jednocześnie jest stabilną firmą. No i teraz pytanie, nie udało się zamknąć luki cenowej po dywidendzie. Poprzednią lukę cenową również mieliśmy odcięcie, później zatrzymanie i luka dywidendowa została w końcu zamknięta właśnie w listopadzie i na fali wzrostu w grudniu. Teraz na razie tego zabrakło. Wydawało się, że już będzie ten ruch wzrostowy, ale jednak popytu zabrakło ze względu na na przykład zawirowanie w przypadku Pekao SA, gdzie prezes nagle został, czy nie został odwołany, tylko sam podał się do dymisji. Za chwilkę sobie o tym powiemy. Jeżeli chodzi o wsparcia, jeżeli by rynek wybił poniżej 36 zł, no to wtedy mamy kolejne na 34,81 i kolejne by trzeba było już tutaj wyznaczyć na poziomach Fibonacciego, gdzie znajduje się poziom 50% i 60%, bo 50% jest teraz testowane, natomiast 61,8 wypada w okolicach 34 zł. No i tam można by było doszukiwać się kolejnego wsparcia w przypadku spadków na PZU. Natomiast jak popatrzymy sobie na wyniki spółki, to zysk netto tutaj PZU całej, oczywiście skonsolidowanych wyników, jest właśnie na ten moment tutaj w okolicach 5 miliardów i pomału się obsuwa. To jest coś podobnego, jak to miało miejsce w 2015 roku, że po bardzo takim stabilnym okresie nastąpiło pomału obsunięcie tego zysku. Zobaczymy, jak będzie w tym momencie, ale to jest taki mały sygnał ostrzegawczy, że te zyski spadają. One były wyższe niż rynek oczekiwał, ale jednak pomału się gdzieś tutaj obsuwają. Natomiast jak popatrzymy sobie na cenę do zysku, to jest ten pomarańczowy wykres, w porównaniu do do ceny, to widać, że ostatnio się ta cena do zysku obniża, no bo zyski rosną, cena akcji się obniża, w związku z tym mamy tutaj tą sytuację, w której cena do zysku spada. Tutaj mamy wykres, który nie obcina dywidend, tylko koryguje o wypłacone dywidendy. Stąd też widać, że spółka cały czas się utrzymuje gdzieś tutaj w tych okolicach w 120% od początku debiutu 2000, znaczy nie od początku, tylko w perspektywie 10 lat. No i tutaj patrząc właśnie na tę perspektywę zysków, no to wydaje się, że jeżeli one będą utrzymane, a na ten moment prezes PZU zakłada, że tak będzie, no to tutaj powinno to tak naprawdę być odreagowanie na grupie PZU i powinno to pomału zacząć rosnąć. Pojawiają się takie negatywne informacje, jak właśnie że to, że kara nałożona na PZU za to, że nie wypłacali tutaj w czasie, no, o ustawowym czasie swoich zobowiązań względem odszkodowań. To chyba bardziej uderza w opinię o PZU, aniżeli kwotowo, bo kwota tutaj jest w przypadku PZU minimalna, to jest 1,7 miliona złotych, więc ta kara praktycznie nie ma żadnego znaczenia dla PZU, ale jednak wizerunkowo to może uderzać i być może to spowodowało jakieś też, no tutaj negatywne spojrzenie na PZU. Ja osobiście uważam, bo korzystam z usług PZU, że one są na bardzo wysokim poziomie i w bardzo przystępnej cenie. Konkurują z tymi najtańszymi, z tymi innymi, a jednocześnie dostarczają bardzo wysokiej jakości obsługę. Ja jestem bardzo zadowolony jako klient, a jednocześnie uważam, że to, co było przesłanką do tego, aby PZU kupowało banki, było to, aby obniżyć koszty sprzedaży swoich produktów i zwiększyć skalę. I tego też doświadczyłem, w sensie ja osobiście nie skorzystałem tak jakby z tego, co było oferowane, ale jednak gdzieś próba alokacji dodatkowych usług przez PZU w na przykład Pekao SA czy Alior Banku jest i vice versa, czyli zyski Alior, czy tutaj aktywa Pekao SA mają szansę się zwiększyć dzięki temu, że są lokowane ich produkty w właśnie grupie, całej grupie PZU, więc to też jest ciekawa rzecz i wydaje mi się, że ten efekt synergii jest możliwy do osiągnięcia. Wydaje mi się to tylko i wyłącznie na podstawie tego, co obserwuję w działaniach grupy. Natomiast to jest podstawowa rzecz. Jeżeli on zacznie być widoczny, a tutaj oszczędności PZU zakładało na poziomie w tym roku 100 milionów złotych, dzięki temu, że są w grupie kapitałowej, na oszczędności właśnie marketingowych i sprzedażowych. Na ten moment mówią, że pewne jest 80, a mają nadzieję, że osiągną nawet 100 milionów. To jest efekt faktycznie, który się może opłacić w długim terminie, bo rok w rok te zyski, czy te obniżenie kosztów będzie widoczne, więc to jest główna przesłanka za tym, że grupa PZU się rozrasta właśnie o banki, no ale jednak musimy pamiętać o tym, że jednak, no co by nie patrzeć, Alior Bank na ten moment ciąży, bo jest w grupie tutaj rozliczeniowej, nazwijmy konsolidowane są wyniki Alior Banku razem z wynikami grupy PZU, tej ubezpieczeniowej, inwestycyjnej i całej grupy wcześniej, bo Pekao SA nie, bo jest tutaj osobno, ale Alior Bank jest. No i tutaj, jeżeli popatrzymy sobie na wyniki trzy kwartały narastająco, które zostały opublikowane niedawno, no to jeżeli chodzi o składki ubezpieczeniowe przypisane brutto, to jest bardzo ważny czynnik, bo to mówi o samej oczywiście grupie ubezpieczenia, czyli podstawowej działalności PZU. To jest 17,5 miliarda złotych. Rok temu w tym samym okresie było to 17,2, 17,3 miliarda, więc tutaj jest poprawa, ale niestety tutaj jeżeli chodzi o odszkodowania, też jest zwiększony wynik, ponieważ wypłata to jest o miliard więcej. No i to jest rzecz, która na ten moment ciąży na wynikach, bo one oczywiście osłabiają nam zysk netto, ale ważne jest to, że dalej tutaj myślę, że nie ma żadnego ryzyka tego, że nagle będzie jakieś bardzo duże obsunięcie zysku, raczej będzie stabilność w tym wszystkim. No rozwodniony zysk na akcję właśnie się zmniejszył z poziomu 2,81 do 2,73, ale dalej jak popatrzymy na kroczące wskaźniki cena do zysku, to one są na bardzo zadowalającym poziomie, więc mówiąc tak bardzo krótko o samym PZU, uważam, że problemy Alior Banku nie bezpośrednio dotyczą samego PZU. PZU jest na tyle dużą firmą, no, tak naprawdę, że Alior Bank w ich aktywach jest pewnym tylko dodatkiem. Natomiast cały czas tutaj wskaźnik cena do zysku na poziomie 6,3, stopa dywidendy na poziomie 5% średniorocznie. To są rzeczy, które będą przyciągały prawdopodobnie kapitał. Patrzymy, że marża cały czas się utrzymuje. Rośnie nieznacznie. To, co martwi, to rentowność kapitałów i rentowność aktywów, które po prostu spadają nam w kontekście ostatnich czterech kroczących kwartałów. Ale zobaczymy, jak będzie za cały 2019 rok. Na ten moment wydaje się, że te miejsca, w których się PZU znajduje, są miejscami, w których się kapitał może znowu pojawić i znowu może być obroniony poziom 36 zł. Ale moim zdaniem, kiedy cena spadnie poniżej 36 zł, to warto poczekać na naprawdę fajne, solidne przesłanki techniczne, ponieważ tutaj może być jakaś fala jeszcze paniki. No bo tutaj pojawiają się takie artykuły, wprawdzie to jest sprzed miesiąca, że na PZU Alior, czy PZU na Aliorze nie zarobił, ale tutaj są bardzo ciekawe rzeczy, polecam ten artykuł, można sobie poczytać więcej szczegółowych informacji. Ja nałożyłem kilka ciekawych rzeczy na wykres Alior Banku. Kiedy PZU inwestowało w Alior Bank? Pierwsza inwestycja to było w maju 2015 roku, zakup 18,3 miliona akcji Alior Banku za 89,25 zł. No to tutaj niestety Alior Bank PZU kupiło na samym szczycie. Później pojawiła się informacja o tym, że będzie rozwodnienie, czyli emisja akcji po to, żeby kupić BPH.
Tam później prawa poboru zostały odcięte, luka cenowa i PZU zrealizowało prawa poboru i dało im to 16,5 miliona akcji po cenie 38,9, uwzględniając prawa poboru. To ostatecznie dało im tutaj według moich wyliczeń 65,38 złotego na akcję, jeżeli chodzi o zakup. Czyli na ten moment strata wynosi ponad 50%, jeżeli chodzi o samą cenę zakupu. Pytanie, tutaj Alior Bank nie wypłaca żadnej dywidendy, więc nie ma żadnego pasywnego przychodu, ale PZU samo podkreśla, że im nie zależy na ten moment, na tym, aby Alior Bank dla nich wypłacał dywidendę. To jeszcze dla nich nie jest ten czas. Liczyli na to, że będzie wyższy wzrost Alior Banku, ale patrząc na działania w ostatnim czasie, na te sytuacje, które napływają, wydaje się, że Alior Bank czyści swoje kapitały, czyści swoje aktywa, stara się doprowadzić do sytuacji, w której będą bezpieczniejszym bankiem i ten rozwój będzie bardziej zrównoważony. Więc tutaj na ten moment trwa bardzo, bardzo solidna wyprzedaż, że tak powiem, na aktywach Alior Banku. Niektóre domy maklerskie wyceniają tutaj Alior Bank na ten moment na poziomie 31 zł. Dokładnie rzecz ujmując, tutaj pojawiają się takie komentarze, że nawet uwzględniając tych wszystkich obciążeń wynikających z TSUE, o których powiedziałem, czy nawet tej kani wcześniejszej nieszczęsnej, to wychodzi na to, że 31 zł na akcję to jest wycena bieżąca. Przypomnę, że notowania Alior Banku na ten moment to jest 28 zł, więc jesteśmy w okolicach ceny tutaj, nazwijmy to godziwej. Pytanie, czy czasem Alior Bank nie zacznie publikować lepszych wyników. Prezes tutaj jest na ten moment, myślę, że optymistycznie nastawiony, ale przede wszystkim stara się wysyłać impulsy w rynek, kupując na przykład akcje Alioru. Prezes kupił tutaj akcję 12 listopada po cenie 28,34. Nie jest to może zawrotna kwota, bo daje to tam ponad 20 tysięcy złotych, ale jednak mimo wszystko jest to jakiś taki impuls, że wierzy w to, co robi, no bo kupuje akcje swojego banku, któremu przewodzi, więc warto na to też zwracać uwagę. Pytanie, czy będą się pojawiały kolejne zakupy, bo cena wydaje się na ten moment być atrakcyjna. Jeszcze brakuje takich bardzo technicznych przesłanek. Ja bym chciał zwrócić uwagę na Alior Bank głównie z perspektywy takiej analizy technicznej. Ostatni potwierdzony szczyt na ten moment no jest tutaj na poziomie 38,60, więc tutaj jest jeszcze bardzo daleko. Pierwszym sygnałem ewentualnie do wybicia byłoby wybicie linii trendu, ale tak naprawdę w perspektywie takiej krótkoterminowej rynek po raz kolejny tworzy takie małe podwójne dno. Wprawdzie na podwójnym dnie warto, żeby ten wolumen był wyższy tutaj gdzieś pomału, zwłaszcza na wybiciu później, tak? Czy na wybiciu poziomu 31 musiałby się ten wolumen pojawić wyższy, ale wydaje się, że tutaj jakiś już taki stan równowagi się buduje. Natomiast pytanie, czy się coś nie pojawi niestety po raz kolejny. Ostatnia informacja, jaka tutaj miała miejsce, no to to, że Na Aliorze KNF podtrzymuje swoją karę, tak? Tutaj KNF utrzymuje decyzję o nałożeniu na Alior Bank kary pieniężnej o wysokości 10 milionów złotych. Tak jak w przypadku PZU całej grupy nie byłoby to może jakaś duża kwota, tak w przypadku Aliora to już jest kwota widoczna. Więc tutaj Alior Bank musi wykończyć, że tak powiem, swoją dynamikę i na ten moment wydaje się, że to jest już wykonywane, no ale tutaj właśnie słuchając prezesa, który stara się uspokoić sytuację, no i też kupuje akcje własne, pojawia się pomału taką perspektywę do ustabilizowania. Natomiast idąc dalej do kolejnego aktywa w grupie, czyli Pekao SA, tutaj mamy bardzo silne spadki o 16% w ciągu miesiąca. Co się stało nagle, tak? Poza oczywiście technicznym aspektem, do którego za chwilkę dojdę. Tutaj mieliśmy bardzo fajne wzrosty. Wydawało się, że Pekao SA jest tym bankiem, który ani z jednej strony ten TSUE nie dotyka, ani z jednej, ani z drugiej, tak? Czy ani kredyty frankowe, ani później te oddawanie klientom, którzy spłacali wcześniej kredyty. To jakoś bardzo nie dotykało Pekao SA, a tutaj nagle mamy takie spadki. Pojawiły się głównie po tym, jak prezes zrezygnował, nie podając przyczyn. Nagle nic stąd, ni zowąd, bez jakiegoś okresu wypowiedzenia, po prostu z momentem, czy z decyzją natychmiastową zostało to przyjęte przez Radę Nadzorczą. Prezes zrezygnował, później jeszcze wiceprezes i to wzbudziło bardzo dużo negatywnych emocji, dlatego że coś się musiało wydarzyć. Pojawiły się później domysły, co było powodem tego, że prezes zrezygnował. Tutaj mamy informację o tym, że prezes banku, pan Krupiński, zrezygnował ze względu na chęć kontynuowania kariery poza Polską, a wydawało się, i takie są tutaj snucia, że było to związane z wywiadem, jaki został udzielony dla prasy niemieckiej, że prezes Krupiński nie jest prezesem, czy nie jest bankowcem PiSu i że tutaj została ta później wymuszona na nim decyzja. No, sytuacje moim zdaniem polityczne, te domysły są może na wyrost, ale faktycznie rzadko kiedy się dzieje, zwłaszcza z takich pobudek, tak, żeby rozwijać swoją karierę na zachodzie czy za granicą, aby z dnia na dzień rezygnować z tak ważnego stanowiska. Prezes też jest osobą odpowiedzialną, medialną i zazwyczaj takie rzeczy dzieją się w jakiejś perspektywie, są w takich normalnych warunkach takie rzeczy rozkładane na pewien czas, jakiś następca i tak dalej, i tak dalej. Więc to wzbudziło negatywne emocje, stąd też Pekao SA spadło, bo nie da się ukryć, że to jest dobry bank. Stopa dywidendy tutaj jest w okolicach 6%. Za 2018 rok było to 6%. I teraz bank podtrzymuje tą informację, że będzie wypłacona dywidenda, jeżeli chodzi o ten 2019 rok na poziomie 60 do 80%, co jak sobie szybko obliczyłem na podstawie prognoz do końca roku ich zysków, daje stopę dywidendy między 5, czy przepraszam, daje kwotę dywidendy między 5,1 zł do 6,8 zł na akcję. Jednocześnie, aby utrzymana została stopa dywidendy, to musiało być to około 70%, 75% ich zysków. Więc krótko mówiąc, Pekao SA cały czas jest spółką dywidendową, cały czas utrzymuje swoje aktywa. Nic tam się złego tak naprawdę nie dzieje. No i tutaj nawet podtrzymywane są, akurat nie ten artykuł, to ten, tak? Dalej podtrzymywane są prognozy, czy też oczekiwania, że ROE banku będzie cały czas utrzymywane na tym samym poziomie, że będzie to bank, pamiętajmy, że to jest drugi największy bank w Polsce, że będą utrzymywane cały czas bezpieczne aktywa, tak żeby ten bank się cały czas rozwijał tutaj stabilnie, o tak, i bezpiecznie. Ważne jest to, że bank ma bardzo duże nadwyżki, jeżeli chodzi o to, co jest wymagane przez prawo, jeżeli chodzi o zabezpieczenie swoich aktywów, więc tutaj nie ma ryzyka tego, że ta dywidenda nie będzie wypłacona. Musiałoby się naprawdę dużo wydarzyć negatywnego. To, co chyba najbardziej w ostatnim czasie ciążyło na grupie PZU, to jest dywagacja na temat zakupu mBanku. mBank temat od półtora miesiąca mniej więcej wałkowany na giełdzie papierów wartościowych. Commerzbank chce sprzedać mBank ze względu na to, że zmienia swoją politykę i sprzedaje aktywo, które przynosi im zyski. Bardzo ciekawa polityka, ale nie wdając się w szczegóły, jeżeli chodzi o to, co mBank tutaj ma do zaoferowania, no jeżeli popatrzymy sobie na kurs, no to zdecydowanie teraz, jeżeli byłyby zakupywane, to na pewno są to lepszy czas do zakupów takich aktywów jak banki, niż to było w 2015 roku w przypadku Aliora, tak? No bo tutaj nie da się ukryć, że od 2015 roku mBank jest przeceniony o prawie 200 zł, więc jest tutaj, że tak powiem, oferta zdecydowanie lepsza niż miało to miejsce w tamtym czasie. Więc wydaje się, że też rentowność tej inwestycji będzie lepsza. Tutaj jeżeli chodzi o dywidendę wypłacana przez mBank, no to jest nieregularna i to bardzo nieregularna. Ostatnia była za 2017 rok. Zobaczymy, czy by to się zmieniło pod skrzydłami innego podmiotu. Pamiętajmy, że mBank ma też problem kredytów frankowych, więc to nie jest tak, że tutaj zakup tego banku jest nieobarczony ryzykiem żadnym. Ale całe te dywagacje powodują, że znowu będzie wypływ kapitału. Pytanie o kwoty, pytanie o to, kto w ogóle o to wystartuje, czy to będzie samo PZU, czy będzie Alior Bank ze wsparciem PZU. I to wszystko powoduje pewną taką swoistą niepewność połączoną z nagłą dymisją tutaj prezesa. Być może nie zgadzał się na to, żeby Pekao SA kupowało mBank, chociaż wcześniej był osobą, która propagowała polonizację banków w Polsce. Więc dla mnie, podsumowując, grupa PZU jest cały czas, zwłaszcza spółka główna, czyli PZU SA, jest podmiotem, który na pewno jest stabilny finansowo i nie grozi mu upadłość. Kwestia ewentualnie zawirowań i ewentualnie wypływów kapitału ze spółki, na przykład na zakup mBanku, czy potencjalnie, choć to jest chyba coraz mniej prawdopodobne, na wsparcie finansowe Alior Banku.
Natomiast patrząc na to, że te spółki zarówno Pekao SA, jak i PZU wypłacają stałą dywidendę od już ponad 5, 6, nawet 10 lat, to są to aktywa na tyle interesujące, że warto szukać ich po dobrej cenie, moim zdaniem do portfela właśnie dywidendowego na długi okres czasu. Tutaj nie będzie dużej zmiany ceny, dlatego że to nie są aktywa, które będą miały tak dynamikę jak Alior Bank. A właśnie to dla osób, które szukają większego ryzyka, to Alior Bank może być pomału w bardzo ciekawych miejscach, tylko trzeba pamiętać o jednej rzeczy, że Alior Bank, ok, on jest tani, ale wystarczy jeszcze dwa trupy z szafy i będzie jeszcze o połowę tańszy. Więc trzeba naprawdę być ostrożnym na tej spółce i szukać dobrych momentów, które pozwolą na zakup po dobrej cenie, bo tutaj to, co jest kluczowe na ten moment, to to, że cena do wartości księgowej jest 0,61. Jedynie co może być bardzo negatywnie odebrane przez rynek, to obniżenie wartości księgowej przez jakąś aktualizację wartości posiadanych tutaj wartościach w księgie aktywów. Więc dla mnie Alior Bank też jest w ciekawych miejscach, ale nie ma sygnałów technicznych do tego. Natomiast PKO, czy Pekao SA oraz PZU są w miejscach bardzo ciekawych, bo Pekao SA tutaj, jak popatrzymy sobie na wykres, to znajduje się w tym momencie na wsparciach wynikających z dolnych poziomów konsolidacji. Tak, tutaj jak popatrzymy sobie na szeroką perspektywę, bo o tym zapomniałem powiedzieć wcześniej, to znowu dotarł do poziomu, gdzie był wcześniej kupowany, czyli w rejonach 96 zł. Taka pomału obsuwająca się tutaj już kreska wygląda w ten sposób, więc jeżeli cena by tutaj znalazła wsparcie w okolicach 97 zł, wtedy byłaby szansa na atak poziomu 101, a później ewentualnie wyżej. Wszelkie scenariusze wzrostowe, jeżeli chodzi o technikę, zostaną rozwiane w momencie wybicia poziomu 94 zł, a wcześniej 96 zł. No i na koniec, bo zostało nam, już nawet nie zostało, już czas skończyć, więc dziękuję serdecznie za uwagę. Mam tutaj ograniczony czas, więc tylko dwa słowa na temat spółki JSW, bo też wzbudza bardzo dużo emocji. Zobaczmy, że cena dotarła z powrotem do wsparcia na 18,80. Jeżeli to zostanie obronione przy jakimś sensownym wolumenie, wtedy będziemy mieli szansę na wzrost w kierunku 21,20, 22 zł, gdzie mamy górne ograniczenie konsolidacji. Dzięki wielkie za uwagę. Zapraszam do Squabera, gdzie otrzymujecie alerty z takich rzeczy jak strefy popytu, na przykład na PKO BP, gdzie teraz przy tej dynamice to jest bardzo ważne, żeby otrzymywać alerty wtedy, kiedy coś się dzieje. Dzięki wielkie za uwagę. Do usłyszenia znowu za tydzień. Pozdrawiam, Marcin Tuszkiewicz.